Na znak solidarności z wielkim austriackim kompozytorem, pierwszym z kolei pod względem chronologicznym e, wiedeńskim klasykiem, e, przebrałem się dzisiaj za Józefa Haydna, Josepha Haydna. Haydn jest czasami tak traktowany troszeczkę per noga dla, przez wielu muzykologów, e, bardzo nieładnie, gdyż jest to kompozytor niezwykle błyskotliwy, niezwykle genialny. Dość zobaczyć jego kwartety smyczkowe, na przykład ile on jest w stanie wydobyć muzyki z tych kwartetów. W tej drobnej przecież formie czterech małych skrzypcowych instrumentów jest w stanie zbudować nieprawdopodobne dzieła muzyczne. Tak samo jego symfonie, których jest ponad sto, które pochodzą z różnych epok de facto muzycznych, ponieważ Haydn żył dosyć długo, znaczy długo. No i w związku z tym są to symfonie, które są dosyć niepodobne do siebie pod względem typu. Niektóre reprezentują jeszcze styl galant, inne już o, taki typowy klasycyzm, przedklasycyzm, potem klasycyzm, potem taki brillant już właściwie zapowiadający niektóre już romantyczne utwory. Haydn zmarł na samym początku wieku dziewiętnastego, także pierwszą dekadę właściwie jeszcze przeżył, także no jest to niewątpliwie kompozytor, który stanowi łącznik między kilkoma epokami. Dlatego ta, być może ta spuścizna jest troszkę taka mm, trudna do przeniknięcia dla niektórych. W każdym bądź razie niesprawiedliwością jest wielką to, że Haydn pozostaje troszkę w cieniu Mozarta, a pod względ- wieloma względami Haydn jest od niego kompozytorem lepszym. Żeby nie być, nie wyskakiwać tutaj przed szereg, bo już nie jestem muzykologiem, powiem tylko, że ludzie, którzy się faktycznie na muzyce znają, tacy jak na przykład wielki pianista Glenn Gould, kanadyjski pianista, zauważają coś podobnego. Ja zawsze zastanawiam się, dlaczego u Mozarta jest często tak, że właśnie następuje taki spadek napięcia, taki jakby brak było pomysłów, po czym jest następny duży łup, po czym znowu spadek napięcia. U Haydna nigdy czegoś takiego nie ma i to samo potwierdzałyby wnioski Glenna Goulda, który no, przerył te wszystkie partytury jak mało kto, że rzeczywiście u Mozarta co trzydzieści pięć sekund średnio występuje spadek napięcia, że Mozartowi jakby nie chce się dokomponować utworów do końca i ta tendencja właściwie mm, postępowała z wiekiem u niego, a nie, że polepszało się.
Wręcz przeciwnie. On nawet wygłosił kiedyś taki bluźnierczy niemal referat pod tytułem Dlaczego Mozart, e, sta- jak Mozart stał się złym kompozytorem. U Haydna niczego takiego nie ma. On wykłada, jakby powiedział Glenn Gould, wy-, Haydn wykłada na stół około pięciu, sześciu pomysłów, po czym doskonale je interpretuje, jak prawdziwym, jeszcze z taką prawdziwą, jeszcze barokową lekkością i wdzięcznością, taneczną taką. I pokazuje cały dialog między tymi wszystkimi częściami, one wszystkie są doskonale przerobione. Haydn ma niesłychaną, niesłychany talent do wariacji muzycznych, których całkowicie, którego to talentu brakuje Mozartowi. Mozartowi się albo nie chce i wstawia w tym momenty na przykład jakieś tam arpeggio i tyle, i daje duży łup na koniec. Natomiast u Haydna wszystko jest znakomicie przepracowane. Ta różnica jest tak bardzo widoczna, że aż daje w, w, po oczach. Haydn i Mozart są właściwie byli, oni się oczywiście znali, Mozart się do starszego od niego o wiele Haydna zwracał per papa, czyli per ta, tatusiu. Chodziło o to, że on taki muzycznie trochę taki był, jednakowoż Haydn był człowiekiem bardzo skromnym i sam też widział pewne przewagi u Mozarta, jak również Mozart widział pewne przewagi u niego. Oni uczyli się od siebie nawzajem, niektóre symfonie, widać w nich wyraźny wpływ symfonii, na niektóre symfonie Haydna wpływ Mozarta, na niektóre symfonie Mozarta wpływ Haydna. Jednak pod względem instrumentalnym wydaje się, że Haydn jest lepszym kompozytorem i tutaj kładę na szali autorytet Glenna Goulda, między innymi, dlatego że Haydn po prostu ma ten zmysł wariacji lepszy niż u Mozarta. Jeden z muzykologów, którzy analizowali dorobek i myśl muzyczną Glenna Goulda, warto tu przy okazji wspomnieć, że Glenn Gould także sam komponował, ale potem stwierdził, że jego komponowanie za bardzo przypomina innych kompozytorów, więc dał sobie z tym spokój, nie rozwinął tego. W każdym razie jeden z muzykologów mówił, że właściwie Glenn Gould ma rację, że jest coś takiego, że słuchając kwartetów smyczkowych i symfonii Haydna, to właściwie przyznajemy, widzimy, że Haydn jest kompozytorem staranniejszym, lepszym. Na, dopiero gdy postawimy na, sali, na, na szali to, że Haydn skomponował tylko dwie opery i na tym gruncie jakby oddaje Mozartowi pola, a Mozart brylował w operze. Zresztą warto zwrócić uwagę, że Mozart jest znany głównie z oper. I na przykład film Milosza Formana, taki typowo właśnie takie laickie spostrzeżenie o, o Mozarcie, pokazuje, że Mozart jest znany głównie z oper. Mówi się o tym, że... Yy, więc tu występuje pewne wyrównanie. Uwaga, wyrównanie, nie przewaga Mozarta nad Haydnem, bo takowej nie ma, tylko wyrównanie.
na polu muzyki wokalnej operowej. Natomiast Haydna opery są troszkę słabsze, trochę bardziej sformalizowane, mniej odkrywcze. Natomiast w muzyce instrumentalnej to Haydn ma przewagę, generalnie rzecz biorąc. Weźmy na przykład symfonię haydnowską czterdziestą ósmą, jak ona jest doskonale przemyślana, polecam, bo nazywa się Maria Theresia, skomponowana była dla, dla Marii Teresy. A dla przykładu weźmy na przykład symfonię Mozarta trzydziestą szóstą, Linz, jedną z najlepszych. Tak samo jak i czterdziesta ósma jest jedną z najlepszych Haydna. I zobaczymy, że Mozart rzeczywiście co trzydzieści, ni stąd, ni zowąd mamy andante w, w, w kawałku, który jest allegro. I to nie polega na tym, że jest to przemyślana konstrukcja, po, po prostu muzyka jest wyciszana, wchodzi jakieś kołysanie, które jest ni, ni, ni pies, ni wydra i ono jakby służy wyraźnie do doszlusowania do kolejnego pomysłu. Mozart wykłada piętnaście pomysłów na stół, jakby powiedział Glenn Gould, po czym kontynuuje z nich tak naprawdę jedną trzecią. To czy nie lepiej jest rzeczywiście przerobić te tematy muzyczne? Haydn ma jeszcze w sobie więcej takiej barokowej staranności muzycznej i to właśnie jest godne naszej uwagi. Warto też zwrócić uwagę na symfonie niektóre, które u obu kompozytorów noszą wyraźne wpływy tego drugiego kompozytora. To też jest bardzo, bardzo ciekawe. Także warto sobie zastanowić się, czy Haydn nie jest przypadkiem największym z tych trzech klasyków wiedeńskich. Nie mówiąc już o tym, że Haydn wymyślił właściwie cały ten dojrzały klasycyzm w muzyce. Przedtem mamy tylko eksperymenty muzyczne Stamitza i innych mannheimskich e, kompozytorów. Także Haydn być może jest daleko większym geniuszem niż jeszcze sobie tak na co dzień myślimy.